Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Chciałem z tej drugiej części parę słów o naszym stowarzyszeniu i o naszych działaniach powiedzieć, ponieważ my działamy już parę miesięcy ładnych, więc jako stowarzyszenie jesteśmy bardzo, bardzo młodym stowarzyszeniem. Natomiast mamy już pewien dorobek i intelektualny, i pewien dorobek organizacyjny. No i chcielibyśmy, że tak powiem, żeby się nasza działalność jakimś szerszym echem zaczęła odbijać, szczególnie w tych rejonach Polski, które są dla nas szczególnie ważne. Podlasie jest jednym z tych regionów Polski, w mojej ocenie, który jest szczególnie ważny dla kraju. Mianowicie w dwóch rejonach jedynie w Polsce mamy do czynienia z historyczną wielokulturowością. Pierwszy rejon to jest oczywiście rejon śląski, szczególnie rejon Beskidów, trochę Dolny Śląsk, gdzie mieliśmy historycznie ukształtowaną mniejszość niemiecką, mieliśmy Ślązaków i mieliśmy w związku z tym różne religie, które historycznie się tam umocowały. Ale największym i najbardziej istotnym jest właśnie rejon Podlasia, o którym zresztą szerzej mówił poseł Ryszard Kalisz. To jest wszystko dla nas bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj stoimy w takiej oto sytuacji w Polsce, że na skutek głównie sytuacji gospodarczej i pewnych procesów społecznych, które zachodziły w ostatnich 20 latach, Polska staje się krajem coraz bardziej zróżnicowanym. Większość społeczeństwa coraz bardziej odczuwa trudy związane i z bezrobociem, i z wykluczeniem, i z obniżaniem się zarobków. W związku z tym mamy do czynienia z rodzeniem się ruchów o charakterze politycznym, które są nakierowane na nacjonalizm, na ksenofobię, na wykluczenie, które są w swojej wymowie oparte o ideologie nacjonalistyczne, o ideologie ksenofobiczne, o religijne wykluczenie innych niż oni sami. Stąd też szczególną wagę musimy przykładać do dwóch zasadniczych kwestii. Pierwsza kwestia to jest pokazywanie to, co tutaj było przeprowadzone, pokazywanie tej istotnej, niezmiernie istotnej wagi, jaką należy przywiązywać do wielokulturowości, do wieloetniczności, do pluralizmu religijnego.
Z drugiej strony jednocześnie musimy szczególny nacisk położyć na to, aby móc spowodować pewne mechanizmy, które doprowadzą do niwelowania tych dramatycznych różnic społecznych, które się nawarstwiają i które prowadzą do zubożenia ogromnej części społeczeństwa. Stąd też takie działania zaczęliśmy podejmować. Z jednej strony są to działania takie jak przeprowadzony tutaj konkurs, jak mamy zamiar przeprowadzić, czyli liczne spotkania, konferencje, dyskusje pokazujące dorobek wielokulturowości w Polsce. Z drugiej strony musimy podejmować pewne akcje zmierzające do rozpoczęcia dyskusji na temat sytuacji ekonomicznej Polaków, obywateli Polski. Tą dyskusją chcieliśmy otworzyć, czy też spróbować otworzyć duży temat, jakim jest bezwarunkowy dochód podstawowy. To jest inicjatywa europejska, której istota polega na tym, że każdy człowiek powinien mieć prawo do minimalnego zabezpieczenia socjalnego w postaci pewnej niewielkiej kwoty pieniędzy przyznanej mu niezależnie od tego, czy pracuje, czy nie pracuje, jako minimum, które powinno wystarczyć mu na egzystencję, być może troszkę więcej niż egzystencję, to jest kwestia otwarta. Tych koncepcji, które w zakresie bezwarunkowego dochodu podstawowego się urodziło, jest bardzo dużo. To nie jest inicjatywa lewicowa. Sama myśl o tym powstała w koncepcjach liberalnych Miltona Friedmana i była właściwie tam kontynuowana. Jednakże nigdzie na świecie do tej pory nie wprowadzono tej koncepcji w realnej rzeczywistości. Najbardziej zaawansowane prace są w Szwajcarii, gdzie będzie się odbywało niebawem referendum ogólnokrajowe i gdzie ten dochód podstawowy gwarantowany jest na niezmiernie wysokim poziomie, bo tam mówi się o kwocie 2,5 tysiąca franków szwajcarskich miesięcznie dla każdego obywatela. No to jest oczywiście kwota dla nas absurdalna. Dlaczego my w ogóle o tym mówimy? Ano mówimy o tym dlatego, że widzimy i obserwujemy, że kwestia bezrobocia to nie jest kwestia, którą będzie można rozwiązać. Oczywiście ona będzie fluktuować, czasem będzie ono większe, czasem mniejsze, ale w skali rozwoju Europy, a nawet świata, bezrobocie musi się zwiększać. Taka jest naturalna konsekwencja zarówno postępu technicznego, zmian organizacyjnych, jak i tego wszystkiego, co postęp za sobą niesie. W związku z tym, zamiast rozwijać bardzo skomplikowane systemy socjalne o bardzo że tak powiem, kosztowne systemy socjalne. Bo nie wiem, czy Państwo wiecie, że to się różnie oblicza, ale każda złotówka wydana na pomoc społeczną tak naprawdę pociąga za sobą drugą złotówkę wydaną na koszty obsługi. Trzeba to rozwiązać, spróbować rozwiązać w skali globalnej. Stąd też nasze apele o podpisywanie tej deklaracji dotyczącej bezwarunkowego dochodu podstawowego, ponieważ chcemy w ten sposób otworzyć dyskusję nie tylko w Polsce, w całej Europie, ponieważ nasza inicjatywa, jesteśmy częścią inicjatywy europejskiej. Stowarzyszenie oczywiście ma dla realizacji <clears throat> tych naszych celów, zamierzeń i programu, który cały czas jest w trakcie tworzenia, konstruowania, my oczywiście nie możemy zrezygnować z pewnych aspiracji politycznych. Tak? Te aspiracje polityczne chcemy realizować poprzez taki sposób, aby skupiać wokół siebie różnego rodzaju organizacje społeczne, stowarzyszenia, organizacje pozarządowe, które ze swoimi postulatami, aspiracjami, chęciami będą mogły być przez nas popierane i będzie się to odbywało w taki sposób, że my, korzystając z naszych możliwości i kontaktów z posłami, politykami, będziemy promować te ich aspiracje i żądania, a w sytuacji wyborczej to te organizacje, te stowarzyszenia, te organizacje pozarządowe będą wysuwać swoich kandydatów, którzy w wyborach będą uzyskiwać nasze poparcie. Stąd też tak jest zarysowana koncepcja stowarzyszenia i do tego stowarzyszenia serdecznie wszystkich zapraszamy. Dziękuję.
Dzień dobry, nazywam się Paweł Cybulski. Ja mam pytanie do pana Mirosława, nazwisko zapomniałem, przepraszam najmocniej.
Woroniecki. Mirosław Woroniecki.
Pana Mirosława Woronickiego, dobrze, tak.
Od Worony.
Od Worony, tak.
Tak. Od Woroneża, przepraszam bardzo, od Woroneża.
Dobrze.
O, a propos, widzicie gdzie Woroneż? A gdzie Woroniecki? W Polsce, no.
Worony. Dobrze. Pan mówił o podatku, jak się ten podatek nazywał? Nie, przepraszam, dochód.
To nie podatek.
Bezwarunkowy dochód, tak?
To jest bezwarunkowy dochód podstawowy.
Dobrze. I jak pan tak opowiadał, to ja tutaj mam kalkulator w telefonie i pan mówił o 30 milionach Polaków. No bo nie będziemy przedszkolakom dawać. No 30 milionów, które aktualnie wezmą te pieniądze. Jeżeli to będzie 1000, to rocznie wyjdzie nam 360 miliardów. Skąd weźmiemy te pieniądze?
Proszę pana, no nie tak, <laughs> dlatego że to klasyczne jest pytanie, które pada na tego rodzaju spotkaniach. Więc proszę pana, gdybyśmy nawet taką kwotę przyjęli, chociaż Równie dobrze może być to 400 czy 500 zł na razie. To musimy sobie parę rzeczy odliczyć. Przede wszystkim podatek VAT, który jest, te pieniądze, które zostaną wypłacone, będą natychmiast zużyte, bo to z reguły dotyczy ludzi, którzy, że tak powiem, wydadzą je natychmiast na różne produkty, głównie podstawowe. W tych produktach zawarty jest podatek VAT, który będzie podlegał odliczeniu. W części ludzi pracujących, których jest jednak większość, bo bezrobocie dzisiaj jest tam 13,8%, w części ludzi pracujących może to polegać jedynie na odpisie podatkowym. Dzisiaj ten odpis jest rocznie 3600, prawdopodobnie po zwiększeniu byłby powiedzmy 7000. Więc to są bardzo różne możliwości, które pozwalają na przyjęcie pewnych kwot. Dzisiaj na przykład niektórzy uczeni mówią, że dzisiaj gdyby to wprowadzić, to prawdopodobnie stać by było na wypłacanie każdemu obywatelowi Polski 400 zł miesięcznie. Po niedawnej konferencji takie kwoty padły, jeżeli już mówimy o jakichś kwotach konkretnych. Chociaż my o kwotach nie mówimy, dlatego że kwoty są wynikiem pewnych obliczeń, nie tylko monetarnych, dlatego że my jesteśmy przyzwyczajeni do tej takiej koncepcji monetarnej, która po prostu polega na tym, winien ma, muszę policzyć, obie strony mają się zgadzać i okej. Ale to nie jest wszystko. Jeszcze są całe szacunki dodatnich i ujemnych skutków społecznych. To już są skomplikowane bardzo i długoletnie badania i bardzo drogie, które mogą pokazać, jaka ilość energii by została wyzwolona, a jaka być może zostałaby utracona na skutek wprowadzenia tego rodzaju rozwiązania, bo być może zostałaby pewna część energii społecznej utracona, bo zwiększyłaby się ilość ludzi, którzy nie byliby zainteresowani pracą, tak? Bo istnieje takie zagrożenie. Więc oczywiście trzeba to wziąć pod uwagę. Normalnie dotychczasowe badania wykonywane, bo były eksperymenty przeprowadzane już na ten temat, na przykład w Namibii. W Namibii przeprowadzono taki eksperyment dochodu podstawowego, no on tam był niewielki, bo to było parę dolarów miesięcznie, no ale był prowadzony i to wcale nie wpływało na zmniejszenie skali pracujących i niepracujących. Także tu nie chodzi o to, że my chcemy coś wprowadzić. My chcemy rozpocząć dyskusję na temat możliwości jakiegoś rozwiązania. Dzisiaj jesteśmy tylko na tym etapie i na temat tych rozwiązań różnych dyskutujemy. Jak mówię, sam znam kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt różnych propozycji i koncepcji. Chodzi o to, żeby temat był postawiony i najlepiej, żeby był postawiony w skali ogólnoeuropejskiej.
Natomiast dodam tylko, że to dotyczy również niemowlaków. Dlatego, że godność człowieka ma również i każdy urodzony niemowlak. Od razu panu dodam do tego, że dzisiejszy system becikowego, zasiłków i tak dalej, to jest mnóstwo biurokracji, wypełniania dokumentów i mnóstwo urzędników. Jeżeli by tego wszystkiego nie było, To tak jak tu pan Mirosław Woroniecki powiedział, z każdej złotówki dzisiaj przeznaczoną na pomoc społeczną, na tę pomoc przeznaczanych jest no połowa, niektórzy mówią 50 groszy albo tylko 30 groszy. Zmniejszylibyśmy administrację publiczną, te osoby mogłyby pracować w różnych formach aktywności proinnowacyjnej, bo tam ten system podatkowy też się zmienia. Z dzisiejszych 600 tysięcy gdzieś do około 300 tysięcy, bo około 300 tysięcy zajmuje się różnego rodzaju świadczeniami społecznymi. To jakie byłyby zaoszczędzenia w budżecie państwowym. A już na końcu, mówiąc o bezwarunkowym dochodzie podstawowym, to drodzy Państwo, bo my dzisiaj znowu jesteśmy wszyscy niewolnikami myślenia XIX-wiecznego. XIX-wiecznego kapitalizmu, gdzie ciągle myślimy o sporze, który był na linii kapitalista-robotnik. Do dzisiaj funkcjonuje, słuchajcie, komisja trójstronna w naszym państwie, gdzie mamy pracodawców, pracobiorców i rząd, tylko że z funkcjonowania tej komisji nic nie wynika, bo ona się prawie nie zbiera. Widzicie, jaki mechanizm? Ona się nie zbiera, bo nie ma nic do powiedzenia. To jest to, o czym mówiliśmy. To jest tylko odfajkowanie. Pan przewodniczący Sycz mówił o tej komisji do spraw mniejszości narodowych. Ona tylko odfajkowuje. Ale jak już mówimy o tym sporze o charakterze pracodawca-pracobiorca. Jeżeli mamy związki zawodowe, to związki zawodowe przecież o co dzisiaj, już pomijam kwestię wyrodzenia się związków zawodowych i stworzenia kasty szefów związków zawodowych, utrzymywanych z budżetu państwa za wielkie pieniądze, to przecież one ostatnio powiedziały, że one nie tylko nie będą już dbały o wszystkich pracodawców, nie mówiąc o bezrobotnych, tylko będą o swoich członków dbały. Czyli te spory, one dotyczą sporów partykularnych, znowu wrócę do tego, plemiennych. A bezwarunkowy dochód podstawowy jest zupełnie innym sposobem myślenia o współzależności ludzi, o społeczeństwie, o tym, że to również napędza gospodarkę. To jest proinnowacyjne. Wiecie, no ile mamy dzisiaj? Wiecie Państwo dobrze, że dzisiaj w Polsce, tu w dzisiejszej Polsce, na pięcioro dzieci jedno dziecko nie dojada. Małe dziecko. Czyli system ten socjalny jest niewydolny. Te mopy wszystkie i tak dalej. Czy mopsy.
Jest niewydolny. A chodzi o to, żeby właśnie stał się wydolny. Żebyśmy my nie klajstrowali sobie oczu i uszu tym, że niby wszystko jest ładnie zapisane. Chodzi o konkretnych ludzi. I dlatego my jako pierwsi w Polsce zajęliśmy się tą dziedziną. Ona jest bardzo dzisiaj wyraźnie promowana w Stanach Zjednoczonych, czyli w tym bardzo takim liberalnym kraju. Mirosław Woroniecki mówił już o Szwajcarii. W przyszłym roku będzie referendum ogólnokrajowe w tej sprawie. Szwajcaria jest oczywiście dużo bogatszym krajem, ale zauważcie, na ile to jest promocyjne dla gospodarki. No i oczywiście mamy już koleżanki i kolegów w 16 krajach Unii Europejskiej. Nie wszystkie kraje do tego się przyłączyły. My jesteśmy przedstawicielem na Polskę i też chcemy zwrócić uwagę Państwa, że to nie jest żaden lewacki projekt, bo niektórzy nas tak oskarżają. To jest projekt liberalny. Milton Friedman jako takim osobą z naukowców, który był pierwszy, który o tym powiedział, był Milton Friedman. A jak chcecie, polecam panu, chyba w tej chwili lada dzień wyjdzie ta ostatnia praca Josepha Stiglitza, ekonomisty amerykańskiego, był w Warszawie, rozmawialiśmy z nim w czerwcu, laureata Nagrody Nobla sprzed 2 lat, który tak naprawdę to na jego pracach teraz ostatnich to wszystko się opiera, ten bezwarunkowy dochód podstawowy. Stiglitz to na 300 stronach bardzo dokładnie opisuje mechanizm promujący nowy system funkcjonowania ludzi i promujący innowacyjność dzięki bezwarunkowemu dochodowi podstawowemu. Stiglitz to kapituła Nagrody Nobla doceniła. Także w Polsce nam będzie trudno. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce system cały polega na sprzeczności interesów. Jakbyśmy wprowadzili ten bezwarunkowy dochód podstawowy, obiektywny, to co by robili ci szefowie związków zawodowych? No tak? Zarabiający po 10-15 tysięcy. Górników, tam innych i tak dalej. No przecież oni się nigdy na to nie zgodzą. A po co byłoby tyle tych struktur, słuchajcie, te Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej? Też się rząd na to nie zgodzi. Dlatego my oczywiście miejmy świadomość, jesteśmy bardzo, że tak powiem, niezrozumiani, często obśmiewani i krytykowani. Głównie takimi prostymi, wiecie, metodami, że jakby dać każdemu, to ci duża część przepije. Tylko że mało się kto zastanawia, dlaczego ten człowiek pije.
Czy na przykład to, że mamy całe wsie, popegeerowskie wsie na Warmii i Mazurach, gdzie mamy dziedziczone wykluczenie społeczne, to nie czas te dziedziczone wykluczenie społeczne przerwać, bo ono będzie zawsze dziedziczone. No. Pan chciał zadać pytanie jeszcze, proszę bardzo.
Pan wspomniał, że mało ludzi zastanawia się nad jedną kwestią, a ja chciałbym dodać, że jeszcze mniej ludzi zastanawia się, skąd wziąć te pieniądze. Przecież najpierw trzeba je komuś zabrać, żeby je wydzielić, tak? Czyli nam, podatnikom.
Nie, no właśnie.
I tu jest właśnie problem taki, że jest podział społeczeństwa, znaczy podział państwa, że państwo jest... Politycy dzisiaj traktują państwo jako jakąś własną, jako swój folwark, tak? Jest podział na państwo, my wam damy, my wam obiecujemy, czyli któryś z panów wcześniej mówił, że właśnie, że to jest złe, ale teraz to się powtarza jakby. Ja tak to rozumiem, tak?
Nie, to znowu muszę troszeczkę. Problem dzisiaj w kategoriach skąd wziąć polega na tym, że świat posługuje się cały czas, w szczególności Polska, kraje peryferyjne, bo jesteśmy krajem niestety peryferyjnym i powinniśmy się z tych peryferii wyrwać, ale my posługujemy się pewnymi metodami XIX-wiecznymi, kiedy świat ten centrowy już dawno z tymi metodami skończył. Proszę się rozejrzeć wokół siebie, na te supermarkety. Pan ma Auchan, pan ma Metro, pan ma jakiś tam Carrefour, prawda? Pan ma nawet Biedronkę, która jest tylko, że tak powiem, słownym polskim, słowem polskim, ale jest portugalska. Czyli krótko mówiąc, to wszystko, co jest w Polsce wypracowywane w największym stopniu, korzystają z tego korporacje międzynarodowe, które swoje siedziby mają gdzieś tam u siebie. Prawda? W związku z tym te korporacje międzynarodowe, oczywiście one nie mają interesu żadnego w tym, żeby podatki płacić w Polsce, a płacić jak najmniej swoim pracownikom. Znaczy płacą gdzieś tam podatki, zaniżają koszty poprzez kupowanie od firm macierzystych, to nie na ten moment. W związku z tym my wchodząc już w tę peryferyjność, świat się tak rozwija, że jest centrum, później takie promienie peryferyjności, żeby dalej się rozwijać i żeby podnieść naszą kulturowość, musimy wyjść z tego peryferii. A wyjść możemy właśnie poprzez nowe formy współzależności ludzi. I jeżeli byśmy według polskiego prawa tę Biedronkę, czyli Jeronimo Martens, on się dystrybucja nazywa, tego Carrefoura, tego, wiecie, wielkiego tam, jak się nazywa, Amazon, amerykańskiego firmę dystrybucji tej sprzedaży komputerowej i tak dalej, zmusili do tego, żeby oni każdemu wypłacali ten bezwarunkowy, bo to przecież nie zawsze państwo wypłaca. Jak ktoś pracuje, to musi to wypłacać mu pracodawca. To to samo by spowodowało, że oni by zwiększyli swoją partycypację na rzecz obywateli w Polsce, którą dzisiaj mają bardzo mało. My dzisiaj tak naprawdę nasz dochód narodowy, słuchajcie, wypracowywany przez konsumpcję, on w dużym stopniu idzie w świat. Wy doskonale o tym wiecie. I czy mamy, że tak powiem, ciągle być tym krajem peryferyjnym? Nie, my właśnie przez tego rodzaju formułę innego myślenia jesteśmy w stanie wyjść z tej peryferyjności. Naprawdę. Problem nie jest skąd wziąć, bo przy lepszej, już powiedziałem, z tych źródeł jest bardzo dużo. Problem jest zupełnie w czymś innym. Żeby mentalnie to zostało zrozumiane. Żeby mentalnie w Polsce zrozumieć, że każdy człowiek ma prawo do godnego życia, bo jak mówiliśmy o godnym życiu w kategoriach takich kulturowych, tak samo w kategoriach możliwości utrzymania się. Ja protestuję zawsze przeciwko temu, że każdy człowiek ma skłonność do robienia rzeczy złych. A być może, powtarzam, to są zresztą całe kwestie związane z innowacyjnością, bo w tym Stiglitz to opisuje zresztą, jeszcze raz namawiam, ten bezwarunkowy dochód powoduje, że gospodarka staje się dużo bardziej proinwestycyjna i progresywna poprzez odpisy podatkowe związane właśnie z VAT-em. Także ja jeszcze raz chcę Państwu powiedzieć, że jestem przekonany, jako człowiek, który lubi otwierać nowe drzwi, które są zamknięte, bo wiecie, otwierać otwarte drzwi to każdy potrafi, ale my otwieramy, słuchajcie, zamknięte drzwi innego sposobu myślenia o naszym wspólnym dobrze. Tak jak chcemy inny sposób myślenia o demokracji, że dzisiaj myślimy o partiach politycznych, to myślimy, że każda partia musi wyglądać tak, jak te dzisiaj rządzące. Nie musi. Jak myślimy o gospodarce, to zawsze mówimy, że musi być konflikt pomiędzy związkami zawodowymi i kapitalistą. Nie musi. I tak dalej, i tak dalej. To są właśnie recepty na zupełnie inne funkcjonowanie. Drodzy Państwo, jeszcze Wam powiem jedną rzecz. Były kraje bardzo bogate, które niestety przez to, że nie umiały twórczo myśleć, stały się biednymi. I były państwa biedne, Ergo Szwajcaria, która jeszcze 250 lat temu to był kraj górali niezwykle biedny, gdzieś siedzących tam, słuchajcie, w tych swoich dolinach. Dzisiaj jest jednym z najbogatszych na świecie. No i, a bogactw nie ma poza górami. Także jak widzicie, trzeba po prostu wykorzystać moment chwili, bo to jest bardzo cenne dla właśnie tych najmłodszych naszych przedstawicieli, ale już, słuchajcie, musimy kończyć, także jeszcze raz chciałbym Wam podziękować i pan Tadeusz Nowak.